Cześć! Witajcie na kanale Samoloty. To jest seria, w której przeglądamy najważniejsze informacje ze świata lotnictwa komercyjnego. A w dzisiejszym odcinku zaskakujące zatrzymanie samolotu Aerofłotu, konflikcie kanadyjsko-chińskim, Turcji przejmującej rosyjskie samoloty, aktualizacji odnośnie katastrofy w Nepalu, alarmie lotniczym w Białym Domu oraz o modernizacji we flocie polskich linii lotniczych. Zapraszam do oglądania. Leasingodawcom coraz częściej udaje się odzyskiwać zrabowane przez Rosjan samoloty. Starania leasingodawcy doprowadziły do kolejnego zatrzymania Airbusa A trzysta trzydzieści Aerofłotu na krótko przed odlotem z lotniska Colombo na Sri Lance. Do zatrzymania doszło w czwartek, dosłownie tuż przed wylotem do Moskwy. Pasażerowie znajdujący się już w samolocie zostali wezwani do opuszczenia pokładu i wraz z załogą zostali zakwaterowani w hotelach. Kontrola ruchu lotniczego otrzymała polecenie wstrzymania lotu S U dwa osiem dziewięć. Nie znamy powodu, ale słyszeliśmy, że ma to związek ze sporem handlowym, powiedział jeden z lokalnych urzędników. Warto zauważyć, że rosyjskie linie lotnicze walczą o przetrwanie w następstwie nałożonych sankcji zarówno przez światowe koncerny lotnicze, jak i rządy wielu krajów. W ich wyniku nie mogą otrzymywać od państw zachodnich samolotów, części oraz oddawać maszyn do konserwacji, nie wspominając już o zamknięciu nieba nad U S A, Europą, Kanadą czy Chinami. W związku z tym zaobserwowano już kanibalizację niektórych samolotów, aby utrzymać większość floty w gotowości do lotu. W wyniku sankcji nałożonych przez Rosję również wielu leasingodawców rozwiązało umowy z rosyjskimi przewoźnikami i w następstwie oczekiwali zwrotu maszyn. To działanie mogłoby jednak sparaliżować krajowy transport lotniczy, dlatego Moskwa wprowadziła prawo zezwalające na przerejestrowanie wydzierżawionych samolotów. Niektórzy szukają jednak drugiego dna. Największa w historii kradzież samolotów miała być odwetem za zablokowane rosyjskie majątki. Co ciekawe, pięć rosyjskich linii lotniczych zdecydowało się na zwrot wydzierżawionych samolotów. Chiny zostały oskarżone o nękanie kanadyjskich samolotów patrolowych poprzez zmuszanie ich do zmiany trasy lotu. W opublikowanym oświadczeniu przez Kanadyjskie Siły Zbrojne poinformowano, że w przeciągu maja oraz kwietnia samoloty Sił Powietrznych Armii Ludowo-Wyzwoleńczej wielokrotnie zbliżały się do kanadyjskich samolotów patrolowych dalekiego zasięgu.
Kanadyjskie samoloty monitorowały Koreę Północną, która uchyla się od sankcji. Zgodnie z doniesieniami piloci często odczuwali zagrożenie ze strony Chińczyków w wyniku konieczności szybkiej zmiany trasy, aby uniknąć kolizji. W tych interakcjach samoloty chińskich sił powietrznych nie stosowały się do międzynarodowych norm bezpieczeństwa lotniczego, napisano w oświadczeniu. Te interakcje są nieprofesjonalne i zagrażają bezpieczeństwu naszego personelu kanadyjskich sił zbrojnych. Chiny na ten moment nie ustosunkowały się do tych informacji. Należy dodać, że misje patrolowe kanadyjskie zostały zatwierdzone przez O N Z i stanowią część operacji Neon. W jej ramach kontroluje się i próbuje zidentyfikować przypadki omijania sankcji, na przykład przekazywania ze statku na statek paliwa i innych zakazanych rezolucją Rady Bezpieczeństwa O N Z dostaw. Te sankcje, nałożone w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siedemnastego, mają na celu wywieranie presji na Koreę Północną, aby porzuciła programy broni masowego rażenia i są reakcją na północno-koreańskie testy broni jądrowej i wystrzeliwanie pocisków balistycznych, powiedział rzecznik kanadyjskiego wojska. Warto zauważyć, że nie jest to pierwszy przypadek, gdy pojawiają się niebezpieczne spotkania pomiędzy siłami kanadyjskimi i chińskimi. W dwa tysiące dziewiętnastym roku doszło do zdarzenia nazwanego przez Chiny ciepłym przywitaniem, gdy to chińskie myśliwce S U trzydzieści zbliżyły się na odległość trzystu metrów od dziobu kanadyjskiego okrętu wojennego H M C S Regina na Morzu Wschodniochińskim. Natomiast w dwa tysiące pierwszym roku na Morzu Południowochińskim chiński myśliwiec zderzył się z samolotem zwiadowczym marynarki wojennej U S A. W efekcie zginął chiński pilot, a amerykańska załoga musiała awaryjnie lądować na wyspie Hainan, gdzie byli przetrzymywani przez jedenaście dni. W wyniku inwazji Rosji na Ukrainę wiele linii lotniczych doświadcza zakłóceń i utrudnień związanych z sankcjami czy kolejnymi zakazami. Mimo to są też strony, które korzystają z tego konfliktu, jak chociażby Turcja. Nowy Boeing siedem trzy siedem MAX osiem, pierwotnie zamówiony przez S siedem, rosyjskiego przewoźnika, ma zostać przekazany spółce Anadolu Jet. Jest to spółka córka Turkish Airlines. Test linii widzieliście już na kanale. Samolot ten miał być jednym z pierwszych wąskokadłubowców niedostarczonych do rosyjskiego S siedem i przekazanych Anadolu Jet. Na dziś wiemy, że będzie to kilka maszyn.
Obie firmy nie tracą czasu, aby przetransportować nowe samoloty do Turcji. Co więcej, ta oraz wcześniejsze dostawy wyraźnie wskazują na korzyść, jakie grupa Turkish Airlines odnosi w wyniku sankcji nałożonych na Rosję. Nabyte odrzutowce Boeinga oraz Airbusy A trzysta pięćdziesiąt dziewięćset zostały przekazane w bardzo krótkim czasie i, jak można się domyślać, w bardzo dobrej cenie. Działania te są dość pobudzające dla tureckiego przewoźnika wciąż podnoszącego się po pandemii. Co ważne, tureckie usługi lotnicze są wciąż otwarte dla Rosji. Dzięki zajętemu wcześniej neutralnemu stanowisku w konflikcie, Turcja została oknem na świat dla Rosjan, chcących wyjechać za granicę czy rozwijać swój biznes poza granicami swojego kraju. Turkish Airlines pozwala na transport pasażerów z Rosji do całego świata. Śmiertelna katastrofa w Nepalu przyczyniła się do wprowadzenia nowych zasad latania. Pozwolenie na lot będzie teraz możliwe po stwierdzeniu bezchmurnej pogody aż do miejsca docelowego dla wszystkich lotów. Do tej pory o odlocie decydowała pogoda tylko u źródła i celu. Trasa pomiędzy nie była nigdy brana pod uwagę. Przepisy pozwalają również pilotom na podjęcie decyzji o odlocie w przypadku złej decyzji oraz nadają lotniskom najwyższy priorytet. Będziemy nadal polegać na danych dostarczonych przez Departament Hydrologii i Meteorologii, aby zdecydować, czy warunki pogodowe są w porządku w dowolnym miejscu, powiedział zastępca dyrektora generalnego tamtejszego Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Katastrofa, o której mowa, samolotu Tara Air, miała miejsce najprawdopodobniej z powodu złych warunków pogodowych. Ustalono, że z powodu niesprzyjających czynników pogodowych pilot skręcił w prawo zamiast w lewo. Na miejscu wypadku stwierdzono, że żaden z dwudziestu dwóch pasażerów nie przeżył. Wydarzenie to przyczyniło się do ustanowienia nowych wytycznych, które mają być ściśle przestrzegane przez wszystkie loty. Co za tym idzie, linie lotnicze po przesłaniu planu lotu będą musiały zastosować się do wytycznych pogodowych wydanych przez Zakład Hydrologii i Meteorologii. Warto przypomnieć, że Nepal uznawany jest za niezwykle trudny obszar dla lotów z powodu na tereny górzyste i silne wahania pogodowe. Amerykańskie media donoszą, że w zamkniętą przestrzeń nad domem prezydenta U S A w Delaware wleciał mały prywatny samolot. W związku z tym Joe Biden wraz z pierwszą damą zostali ewakuowani. Biały Dom poinformował, że nie ma zagrożenia dla Bidena ani jego rodziny i że podjęto środki ostrożności. Po ocenie sytuacji Biden i jego żona Jill wrócili do domu w Rehoboth Beach, czytamy u Associated Press.
Stwierdzono już, że prywatny samolot nieświadomie wleciał w zamkniętą przestrzeń, bo był na złym kanale radiowym i nie zastosował się do wskazówek lotu. Po naruszeniu przestrzeni został jednak natychmiastowo eskortowany przez wojskowe odrzutowce i helikoptery. Przechwycone samoloty są przekierowywane na pobliskie lotnisko, gdzie załogi są przesłuchiwane przez organy ścigania i grożą im potencjalne sankcje karne lub cywilne. Czytamy. Modernizacja Boeingów siedem osiem siedem Dreamliner. Na taki krok zdecydowały się polskie linie lotnicze LOT. W jej ramach planowane jest odświeżenie i zmiana kabin pasażerskich, systemu rozrywki pokładowej, a także konfiguracji foteli lotniczych. Działanie to ma zachęcić pasażerów do decydowania się na loty długodystansowe. Flagowy produkt lotu ma wpasowywać się w obecne standardy estetyczne i już od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ma pojawić się na trasach. Najwięcej zmian czeka wystrój klasy biznes. Każde miejsce ma mieć dostęp do korytarza, a unowocześnione fotele zapewnić większą prywatność. Klasę ekonomiczną również czeka zmiana aranżacji oraz nowe, bardziej komfortowe fotele. Co ważne, starzejący się system rozrywki pokładowej ma zostać zastąpiony. Boeing siedem osiem siedem Dreamliner trafił do lotu w dwa tysiące dwunastym roku. Był to pierwszy przewoźnik w Europie obsługujący ten samolot. W tym roku zatem będzie to już dziesięciolecie wprowadzenia ich do polskiej floty lotniczej. Wraz z planowaną modernizacją tych maszyn pojawiają się założenia, że będą one ponownie konkurencyjne na rynku europejskim. A w tym odcinku to już tyle. Jeśli materiał Ci się spodobał, zachęcam do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału Samoloty. Dzięki, cześć!